Jesteśmy przy kościele Matki Boskiej Częstochowskiej w Rabce Zaryte. Dzisiaj naszym celem jest dojście na Luboń Wielki do schroniska. Ten szczyt jest właśnie przed nami, a tutaj jest parking bezpłatny, na którym zostawiliśmy samochód. Dzisiaj idziemy na wycieczkę razem z Dominikiem i Justyną. Będziemy wychodzić żółtym szlakiem przez Perć Borkowskiego. Musimy wrócić do drogi głównej prowadzącej z Rabki do Mszany. Idziemy, za chwilę skręcimy w lewo i potem prosto do góry. Skręcamy z drogi głównej. Tutaj przychodzi żółty szlak. Luboń Wielki przez Perć Borkowskiego. Dwie godziny mamy na górę. Za nami ostatnie domy. Teraz idziemy już prosto, szeroką drogą do lasu. Potem będzie wąska ścieżka i bardzo ciekawa atrakcja na trasie, którą później zobaczycie. Od samego dołu dobrze widać nasz dzisiejszy cel. U góry znajduje się maszt telekomunikacyjny, do którego lecimy. Przeszliśmy kawałek przez las i odkryły nam się widoki na pasmo Gorców. Tam jest Turbacz pod chmurami. Tutaj są Stare Wierchy i Maciejowa, na której znajduje się popularna bacówka. Od dłuższej chwili po obejrzeniu widoków prowadzi nas taka kamienista droga pośród drzew. Jesteśmy już prawie w połowie drogi. Tutaj był błotnisty teren. Przeszliśmy go bokiem i idziemy dalej. Już niedługo będzie gołoborze.
Podchodzimy już pod gołoborze. Jeszcze tylko kilka kroków i będziemy szli po kamieniach, a potem po skałach. Jeszcze po drodze na gołoborze znajduje się kapliczka poświęcona żołnierzom Armii Krajowej. I już jesteśmy na Gołoborzu, na szlaku żółtym. Jest to największe gołoborze w Beskidzie Wyspowym. Znajduje się tu dodatkowo kilkanaście jaskiń i różne szczeliny. Tutaj szlak prowadzi prosto po kamieniach do góry, jest oznaczony. A jeszcze powiem, że znajdujemy się na terenie rezerwatu przyrody Luboń Wielki. O, tutaj z Gołoborza rozciągają się widoki na Tatry. Pogoda ciemne chmury, zaczął sypać śnieg, ale widać je tam na środku i z prawej.
Tutaj dla wielu jest najgorszy odcinek na szlaku nad Gołoborzem. Trzeba przejść po skałach. Tam już Justyna próbuje schodzić na dół. Potem trasa idzie tędy, trzeba trzymać się blisko skał. I potem już jest lepiej. Szczyt już niedługo. Widzimy ostatnie podejście. Weszliśmy poza skały. To był chyba najtrudniejszy odcinek tutaj na tym żółtym szlaku na Luboń. Niektórzy mogą mieć problemy z tym odcinkiem, jak ktoś ma lęk wysokości, lęk przestrzeni albo z dziećmi małymi, to może sobie tutaj nie poradzić. Są obejścia porobione dookoła, można z nich skorzystać. Są ścieżki. Zaczął sypać śnieg. My po ostatnim ostrzejszym podejściu idziemy już teraz po prostym. I na gałęziach zrobiło się biało. I już dotarliśmy na Luboń Wielki. Według czasu wyszło cztery godziny. Szlak z dzieckiem. Maja przeszła całą trasę na własnych nóżkach. A Luboń Wielki jest najwybitniejszym szczytem Beskidu Wyspowego. Mierzy tysiąc dwadzieścia dwa metry. Znajduje się tutaj schronisko, jest stacja nadawcza, ale także tutaj jest rozpoczęcie i zakończenie małego szlaku beskidzkiego, którego przeszliśmy kilka lat temu. Opis jest na blogu. My już podchodzimy pod schronisko i zaraz zobaczymy, czy jest otwarte.
Tutaj zrobiło się cieplej. Tak, mały szlak beskidzki tutaj.
O. Patrz, ośnieżona myszka.
Sprawdzimy, czy otwarte.
O, Majka wejdzie pierwsza.
Otwarte. Można wejść.
Gdzie się kanapkę grała?
Nie ma tutaj jeszcze nikogo, chyba że są w środku. Tutaj mamy piękny widok na stronę północną. Tutaj widać szczyt Szczebel, można z przełęczy Glisne do niego dojść. Tam jest dalej Lubogoszcz, Śnieżnica, Ćwilin, Mogielica trochę pod chmurą schowana. Jeszcze nawet śnieg na daszku tutaj. A oznaczenie szczytu Luboń Wielki tysiąc dwadzieścia dwa metry. Znajduje się na głównym szlaku Beskidu Wyspowego. Wchodzimy do schroniska, żeby podbić pieczątkę.
O, super. No, coś ci się zrobiło.
O, proszę, tutaj Angelika przybija. Mamusia czeka, zobaczymy pięknie, Maja przybij pieczątkę jeszcze.
I Maja też. Proszę. No, czytaj. Super.
Szlak niebieski prowadzi nas cały czas ostro w dół, po kamieniach. Płynie potok, chyba jeszcze z roztopów. A my schodzimy na dół i jesteśmy coraz bliżej naszego parkingu, miejsca, z którego rano startowaliśmy. My już dotarliśmy z powrotem na parking szlakiem niebieskim. Byliśmy tam na samej górze, widać szczyt, widać maszt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj nasz kanał i do następnego razu. Dzięki.